Siema, siema, z tej strony Brodka. Witam Was w kolejnym absolutnie odjechanym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was coś, co sprawi, że będziecie płakać ze śmiechu i łapać się za głowę z niedowierzania. Serio, takich historii nie wymyśliłby najlepszy scenarzysta komediowy. Dziś zobaczycie dziesięć najgłupszych złodziei w Polsce. Przygotujcie się na dawkę absurdu, bo niektórzy z tych gości to prawdziwi geniusze zbrodni, ale w odwrotnym tego słowa znaczeniu. Pokażę wam historie, które udowadniają, że ludzka głupota naprawdę nie zna granic, a polscy złodzieje potrafią być niesamowicie kreatywni w pakowaniu się w kłopoty. Zanim jednak przejdziemy do tego festiwalu nieudolności, mam do was ogromną prośbę. Jeśli jesteście tu nowi, albo po prostu jeszcze tego nie zrobiliście, walnijcie mocno w ten czerwony przycisk subskrypcji pod filmem. Pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę, bo to dla mnie ogromna motywacja, żeby tworzyć dla was jeszcze więcej takiego kontentu. Każdy sub i każdy like to dla mnie znak, że to, co robię, ma sens i że dobrze się przy tym bawicie. A to jest przecież najważniejsze. Zróbmy dzisiaj rekord łapek, co wy na to? Pokażmy siłę. Gwarantuję wam, że nie pożałujecie. Każdy z tych przypadków to perełka, ale obiecuję, że to, co zostawiłem na sam koniec, czyli numer jeden, to jest prawdziwy hit i totalny sztos. Będziecie zbierać szczękę z podłogi, serio. Przygotujcie sobie coś do picia, usiądźcie wygodnie i zapnijcie pasy, bo ruszamy z rankingiem najbardziej nieogarniętych przestępców w historii tego kraju. Lecimy z tematem. Odliczanie czas zacząć. Naszą listę otwiera gość, który chyba za dużo naoglądał się świątecznych filmów i postanowił wcielić się w rolę świętego Mikołaja, ale w wersji kryminalnej. Mamy tu do czynienia z przypadkiem z Wrocławia, gdzie pewien ambitny włamywacz uznał, że najlepszą drogą do splądrowania domu będzie komin. Tak, dobrze słyszycie. Komin. Stwierdził, że drzwi i okna są dla amatorów, a on, jako profesjonalista, wybierze drogę mniej uczęszczaną. Plan wydawał się genialny, przynajmniej w jego głowie. Wdrapał się na dach, znalazł komin i z gracją rannego gołębia zaczął wsuwać się do środka. Problem w tym, że nasz bohater chyba nie doszacował swoich gabarytów albo przecenił szerokość komina. Może zapomniał, że nie jest już szczupłym nastolatkiem, a lata spędzone na jedzeniu kepsów zrobiły swoje. W każdym razie w połowie drogi utknął. I to tak na dobre.
Wyobraźcie sobie tę scenę. Facet wciśnięty w ciasny, brudny komin nie może ruszyć się ani w górę, ani w dół. Na początku pewnie próbował się szamotać, wiercić, ale to tylko pogarszało sprawę. Zamiast worka z prezentami miał na plecach worek problemów. Po kilku godzinach paniki, walki o każdy oddech i godzenia się z losem, nasz niedoszły Mikołaj zrozumiał, że sam się stamtąd nie wydostanie. Duma schowana do kieszeni, resztki godności rozwiane przez wiatr na dachu. Nie miał innego wyjścia, jak zacząć wzywać pomocy. Jego krzyki usłyszeli w końcu sąsiedzi, którzy myśląc, że to jakieś dziwne odgłosy z zaświatów, wezwali odpowiednie służby. Przyjechali strażacy, którzy musieli rozkuć część komina, żeby uwolnić naszego pechowca. Kiedy w końcu, cały w sadzy, brudny i upokorzony, został wyciągnięty na zewnątrz, czekała na niego już policja. Mina tego gościa musiała być bezcenna. Zamiast łupów zdobył mandat, zarzuty próby włamania i prawdopodobnie traumę związaną z ciasnymi przestrzeniami. Historia ta jest idealnym przykładem na to, że czasami lepiej po prostu wejść drzwiami. Albo w ogóle nie wchodzić. Miejsce dziesiąte. Panie i panowie, złodziej kominowy. Przechodzimy do miejsca dziewiątego, a tutaj mamy prawdziwego dżentelmena wśród złodziei. Gościa, który postanowił maksymalnie ułatwić pracę policji. Ta historia wydarzyła się w małej miejscowości na Mazowszu. Pewien jegomość postanowił okraść lokalny sklep spożywczy. Włamał się w nocy, pozbierał trochę gotówki z kasy, kilka droższych alkoholi i paczki papierosów. Wszystko szło gładko. Czuł się jak bohater filmu akcji. Był tak skupiony na pakowaniu łupów, że w całym tym zamieszaniu coś mu wypadło z kieszeni. Tym czymś nie był jednak breloczek, chusteczka czy zapalniczka. Był to, uwaga, jego własny portfel. A w portfelu, jak to w portfelu, znajdował się komplet dokumentów. Z dowodem osobistym na czele, ze zdjęciem, imieniem, nazwiskiem i adresem zameldowania. Nasz geniusz zbrodni, nieświadomy swojej zguby, opuścił miejsce przestępstwa, przekonany o swoim wielkim sukcesie. Wyobrażam sobie jego radość, kiedy wracał do domu z fantami, nie wiedząc, że zostawił za sobą idealną wizytówkę. Następnego dnia rano właściciel sklepu odkrył włamanie i oczywiście wezwał policję. Funkcjonariusze przyjechali na miejsce, zaczęli standardowe procedury, zabezpieczanie śladów, szukanie odcisków palców. Możecie sobie wyobrazić ich zdziwienie, kiedy jeden z nich podniósł z podłogi, leżący tuż obok lady, portfel.
Otwierają go, a tam dowód osobisty z uśmiechniętym zdjęciem faceta, który idealnie pasował do opisu z monitoringu. To chyba najszybciej rozwiązana sprawa w historii tej komendy. Nie musieli nawet organizować wielkiej obławy. Po prostu wsiedli w radiowóz i pojechali pod adres z dowodu. Zastali tam naszego złodzieja, który prawdopodobnie jeszcze spał, śniąc o swoich bogactwach. Jego mina, kiedy zobaczył policjantów w drzwiach, musiała być absolutnie epicka. Pytanie, skąd wiedzieliście, że to ja? Chyba nigdy nie padło, bo odpowiedź leżała na stole dowodowym w komisariacie. To się nazywa ułatwianie pracy organom ścigania. Brawo za postawę obywatelską, panie złodzieju. Miejsce dziewiąte. Na miejscu ósmym mamy przykład na to, jak nowoczesna technologia może obrócić się przeciwko tobie, zwłaszcza gdy jesteś, delikatnie mówiąc, nieogarniętym złodziejem. Poznajcie historię gościa z Trójmiasta, który postanowił włamać się do jednego z mieszkań. Wszystko zaplanował. Wyczekał, aż właściciele wyjdą, znalazł sposób na otwarcie zamka i wszedł do środka. Czuł się pewnie, adrenalina buzowała. Zaczął przeszukiwać szafki, szuflady, szukając cennych przedmiotów i gotówki. W trakcie tej ekscytującej pracy nasz bohater postanowił, że musi wykonać ważny telefon. Może chciał się pochwalić kumplowi, a może umówić na sprzedaż łupów. Wyjął więc z kieszeni swój smartfon i wybrał numer. Problem w tym, że w całym tym stresie i pośpiechu pomylił kontakty. Zamiast do kumpla o ksywce Dres zadzwonił na numer alarmowy sto dwanaście. Tak, ten gość, będąc w trakcie włamania, przez pomyłkę połączył się z Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Dyspozytorka po drugiej stronie usłyszała jakieś szmery, odgłosy przeszukiwania szuflad i ciche komentarze złodzieja w stylu „O, to się przyda” albo „Gdzie oni trzymają kasę”. Na początku pewnie była zdezorientowana, ale szybko połączyła fakty. Zrozumiała, że słucha na żywo relacji z trwającego właśnie włamania. Zachowała zimną krew, nie rozłączyła się i natychmiast namierzyła lokalizację telefonu, jednocześnie wysyłając na miejsce najbliższy patrol policji. Nasz włamywacz, kompletnie nieświadomy, że jego audycja jest transmitowana na żywo do służb, kontynuował swoją działalność. Wyobraźcie sobie jego szok, gdy nagle, w środku mieszkania, usłyszał głośne „Policja! Ręce do góry!” Telefon wypadł mu z ręki, a na jego twarzy pojawiło się największe zdziwienie na świecie. Został złapany na gorącym uczynku, z telefonem w jednej ręce i fantami w drugiej, a wszystko to dzięki własnej, spektakularnej pomyłce. To się nazywa samopodpierdółka w wersji premium. Miejsce ósme.
Czas na miejsce siódme i historię, która udowadnia, że praca włamywacza bywa naprawdę męcząca. Tak męcząca, że czasami trzeba sobie uciąć komara. Nasz kolejny bohater, tym razem z okolic Krakowa, postanowił włamać się do jednorodzinnego domku na przedmieściach. Wyczekał do późnej nocy, upewnił się, że w środku panuje cisza i spokój, a światła są zgaszone. Znalazł uchylone okno w piwnicy i bez większych problemów dostał się do środka. Plan idealny, prawda? Kiedy już znalazł się wewnątrz, zaczął po cichu eksplorować dom. Przeszedł przez piwnicę, wszedł na parter i jego oczom ukazał się salon. A w salonie wygodna, duża, skórzana kanapa. Może dzień był ciężki, może adrenalina go zmęczyła, a może kanapa wyglądała po prostu zbyt kusząco. Nasz złodziej, zamiast skupić się na kradzieży, postanowił, że na chwilkę sobie na niej spocznie. Tylko na momencik, żeby zebrać siły przed dalszą pracą. Ten momencik zamienił się w głęboki, twardy sen. Złodziej zasnął na kanapie w cudzym domu jak niemowlę. Chrapał tak głośno, że mógłby konkurować z niejednym niedźwiedziem w zimowym śnie. Możecie sobie wyobrazić, co stało się rano. Właściciel domu, pan w średnim wieku, zszedł na dół, żeby zrobić sobie poranną kawę. Wchodzi do salonu, a na jego ulubionej kanapie śpi w najlepsze jakiś obcy, nieogolony facet, a obok leży torba przygotowana na łupy. Reakcja właściciela była absolutnie genialna. Zamiast panikować, po cichu wycofał się z salonu, zamknął drzwi i zadzwonił na policję. Dzień dobry. Mam w salonie włamywacza, ale proszę być cicho, bo śpi i nie chciałbym go obudzić. Tak mogła brzmieć ta rozmowa. Policjanci przyjechali i delikatnie, żeby nie zakłócić snu królewicza, weszli do środka. Obudzili go słowami, których na pewno się nie spodziewał. To chyba najgorsza pobudka w życiu. Zamiast kawy dostał kajdanki. Miejsce siódme za poświęcenie dla komfortu. Na miejscu szóstym mamy historię, która jest jak metafora życia dla niektórych ludzi, wielkie oczekiwania i jeszcze większe rozczarowanie. Tym razem przenosimy się do galerii handlowej w Poznaniu. Nasz bohater to typowy kieszonkowiec, który upatrzył sobie sklep z elektroniką. Zauważył na wystawie najnowszy, lśniący model smartfona. Wiecie, ten, który kosztuje kilka tysięcy złotych i wszyscy o nim marzą. W jego głowie już kalkulował, ile zarobi na tej jednej, szybkiej akcji. Plan był prosty, ale ryzykowny. Wykorzystać chwilę nieuwagi sprzedawcy, chwycić telefon i wiać, ile sił w nogach. Czekał na odpowiedni moment, kiedy w sklepie zrobił się większy ruch. Adrenalina skoczyła, serce waliło jak młot. W końcu nadeszła ta chwila. Podbiegł do wystawy, złapał upragniony smartfon i z okrzykiem triumfu, przynajmniej w swojej głowie, rzucił się do ucieczki.
Przebiegł przez galerię, omijając ludzi, czując się jak bohater gry komputerowej. Udało mu się. Nikt go nie gonił. Znalazł bezpieczną kryjówkę w jakiejś bocznej alejce. Serce wciąż waliło mu z emocji. Dysząc ciężko, wyciągnął z kieszeni swój cenny łup. Spojrzał na niego z dumą, podziwiając jego design i lśniący ekran. Postanowił go włączyć, żeby sprawdzić, czy wszystko działa. Naciska przycisk zasilania. Raz, drugi, trzeci, nic. Telefon nie reaguje. Zaczyna go oglądać dokładniej, obracać w dłoniach i nagle dociera do niego straszna prawda. To, co ukradł, to nie był prawdziwy telefon. To była atrapa. Idealnie wykonana, plastikowa replika, która służyła tylko do prezentacji na wystawie. Nie miała baterii, procesora, niczego. Była bezwartościowym kawałkiem plastiku. Wyobraźcie sobie to uczucie. Ryzykował wpadkę, biegł przez całą galerię, a wszystko to po to, żeby ukraść zabawkę. Jego mina musiała przejść od triumfu, przez zdziwienie, aż po czystą, skondensowaną rozpacz. Miejsce szóste za kradzież marzeń, a nie sprzętu. Wjeżdżamy do pierwszej piątki, a tu czeka na nas historia o przywiązaniu do rzeczy osobistych. Tak silnym, że potrafi ono przysłonić zdrowy rozsądek i instynkt samozachowawczy. Mamy tu do czynienia z włamywaczem z Łodzi, który miał pecha, ale i tupet, jakiego świat nie widział. Gość włamał się do mieszkania, narobił bałaganu, pozbierał trochę biżuterii, laptopa i inne cenne drobiazgi. Wszystko spakował do swojej torby. Kiedy już miał wychodzić, usłyszał, że ktoś wraca do domu. Wpadł w panikę. Nie było czasu na myślenie. Złapał to, co miał pod ręką i wyskoczył przez okno na parterze. Uciekając w popłochu, nie zauważył, że w mieszkaniu zostawił jedną bardzo ważną rzecz. Swoją torbę z całym sprzętem włamywacza. Wiecie, łomy, wytrychy, rękawiczki. Cały jego warsztat pracy został na miejscu zbrodni. Właściciele mieszkania wrócili, zobaczyli bałagan, zorientowali się, że doszło do włamania i oczywiście wezwali policję. Funkcjonariusze przyjechali, zaczęli oględziny i znaleźli torbę niespodziankę. Mieli więc narzędzia zbrodni, ale sprawca wciąż był na wolności. I tu zaczyna się najlepsza część tej historii. Nasz złodziej, kiedy już ochłonął i dotarł do bezpiecznej kryjówki, zorientował się, że nie ma swojej ulubionej torby z narzędziami. A były to, jak się później okazało, jego szczęśliwe łomy, przekazywane z pokolenia na pokolenie. No dobra, może trochę przesadzam. Postanowił, że nie może ich tak zostawić. Co więc zrobił? Wrócił na miejsce przestępstwa. Był przekonany, że skoro policja już tam była i pojechała, to teraz jest bezpiecznie. Zakradł się z powrotem do mieszkania, żeby odzyskać swoją własność.
Nie przewidział jednak jednego. Policjanci zostawili w pobliżu nieoznakowany patrol, licząc właśnie na taką głupotę. Kiedy nasz sentymentalny włamywacz próbował wejść do mieszkania po raz drugi, został przywitany przez funkcjonariuszy. Został złapany, bo wrócił po narzędzia, które posłużyły jako główny dowód przeciwko niemu. Miejsce piąte za niezwykłą lojalność wobec sprzętu. Na miejscu czwartym mamy historię, która pokazuje, jak ważna jest dobra orientacja w terenie, zwłaszcza gdy twoja praca wymaga dyskrecji. Poznajcie złodzieja z Warszawy, który miał precyzyjny plan. Obserwował od kilku dni pewne mieszkanie na trzecim piętrze w dużym bloku. Wiedział, że właściciele wyjechali na wakacje. Miał upatrzony cel, znał rozkład dnia sąsiadów. Wszystko było dopięte na ostatni guzik. Nadszedł dzień akcji. Nasz bohater, pewny siebie, wszedł do klatki schodowej. Wiedział, że mieszkanie, które ma okraść, to numer dwanaście. Wjechał windą na trzecie piętro, podszedł do drzwi, wyjął swój sprzęt i zaczął majstrować przy zamku. Po kilku minutach walki zamek puścił. Drzwi otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Złodziej wślizgnął się do środka, zamknął za sobą drzwi i zapalił małą latarkę. Był w środku. Sukces. Zaczął się rozglądać, ale coś mu nie pasowało. Wystrój był zupełnie inny niż zapamiętał z obserwacji. Nagle usłyszał dźwięki z drugiego pokoju. Muzyka, śmiechy, rozmowy. Zamarł. Przecież w mieszkaniu miało nikogo nie być. Skradając się na palcach, zajrzał do salonu, a tam trwała w najlepsze impreza urodzinowa. Kilkanaście osób, balony, tort na stole. Okazało się, że nasz mistrz logistyki pomylił piętra. Zamiast na trzecie, wjechał na drugie. Włamał się do mieszkania numer osiem, a nie dwanaście. A w mieszkaniu numer osiem mieszkała studentka, która akurat świętowała swoje urodziny. Zanim zdążył się wycofać, został zauważony przez jednego z gości. O, siema, spóźniłeś się, ale wchodź, właśnie kroimy tort, krzyknął chłopak, biorąc go za spóźnionego znajomego. Nasz złodziej stał jak wryty, nie wiedząc co zrobić. W tym momencie ktoś inny zorientował się, że nikt go nie zna. Zapadła niezręczna cisza, a po chwili ktoś zadzwonił na policję. Zamiast kraść biżuterię, nasz bohater załapał się na końcówkę imprezy i eskortę policji. Miejsce czwarte za pomylenie adresów w najbardziej spektakularny sposób.
Miejsce trzecie i brązowy medal w naszym rankingu głupoty wędruje do złodzieja, który postanowił połączyć swoją pasję do kradzieży z karierą influencera. Mamy tu do czynienia z nastolatkiem z Pomorza, który był bardzo aktywny w mediach społecznościowych. Chciał zaimponować swoim znajomym i pokazać, jaki jest odważny i fajny. Wpadł więc na genialny pomysł, włamie się do domku letniskowego i będzie to wszystko transmitował na żywo na Instagramie. Przygotował się do akcji jak do nagrania vloga. Naładował telefon, sprawdził połączenie z internetem i ruszył. Znalazł odpowiedni domek, wybił małą szybkę w oknie, otworzył je i wszedł do środka. Odpalił transmisję live, a na ekranie zaczęli pojawiać się pierwsi widzowie. Siema mordy, zobaczcie, co się dzieje, jestem właśnie na akcji, mówił do telefonu, oprowadzając swoich followersów po okradanym domku. Pokazywał, co zamierza ukraść, chwalił się swoją odwagą. Jego widzowie, głównie znajomi ze szkoły, na początku myśleli, że to żart. Zostawiali komentarze w stylu haha, stary, co ty odwalasz, albo niezła scenografia. Ale im dłużej trwała transmisja, tym bardziej stawało się jasne, że to nie są żarty. Chłopak na żywo pokazywał swoją twarz, mówił, gdzie jest i dokumentował popełniane przez siebie przestępstwo. Niektórzy z widzów zaczęli go ostrzegać, ale on, pijany własną sławą, nic sobie z tego nie robił. Oczywiście, wśród kilkudziesięciu widzów znalazł się ktoś bardziej odpowiedzialny. Ktoś, kto nagrał fragment transmisji i wysłał go razem z linkiem do profilu naszego streamera prosto na policję. Funkcjonariusze nie musieli nawet ruszać się z komisariatu, żeby przeprowadzić śledztwo. Mieli wszystko podane na tacy, nagranie wideo z przyznaniem się do winy, twarz sprawcy i jego dane z profilu. Chłopak został zatrzymany następnego dnia w szkole. Zamiast sławy zyskał policyjny dozór i sprawę w sądzie dla nieletnich. Miejsce trzecie za zostanie gwiazdą internetu i dowodem w sprawie jednocześnie.
Zbliżamy się do szczytu, a na miejscu drugim wita nas historia, która jest jak scenariusz do niskobudżetowego thrillera psychologicznego. Bohaterem jest włamywacz z dużego miasta, który upatrzył sobie na cel apartamentowiec. Wiedział, że w jednym z mieszkań na ostatnim piętrze mieszka bogaty biznesmen, który często wyjeżdża. Plan był prosty. Dostać się do budynku, wjechać windą na górę, włamać się i wynieść co cenniejsze rzeczy. Pierwsza część planu poszła gładko. Dostał się na klatkę schodową i wezwał windę. Wsiadł do środka, wcisnął guzik najwyższego piętra i drzwi się zamknęły. Winda ruszyła i po chwili stanęła między piętrami. Zgasło światło, włączyło się tylko oświetlenie awaryjne. Nasz złodziej utknął. Na początku pewnie zachował spokój. Naciskał wszystkie guziki, próbował otworzyć drzwi siłą, ale nic z tego.
Winda była zablokowana na amen. A ponieważ była to późna noc, w budynku panowała kompletna cisza. Zaczął się problem. W windzie był przycisk alarmowy, ale jego wciśnięcie oznaczałoby wezwanie pomocy i natychmiastową dekonspirację. Złodziej stanął przed dylematem: siedzieć w ciasnej metalowej puszce w nieskończoność, czy wezwać pomoc i oddać się w ręce policji? Postanowił czekać. Liczył na to, że rano ktoś wezwie windę i go uwolni. Mijały minuty, potem godziny. Ciasnota, brak zasięgu w telefonie, rosnąca panika. Zaczynał powoli wariować. Po kilku długich, koszmarnych godzinach spędzonych w metalowej trumnie nie wytrzymał. Skapitulował. Wcisnął przycisk alarmowy. Połączył się z konserwatorem, któremu musiał wyjaśnić, że jest uwięziony. Konserwator, zgodnie z procedurą, powiadomił też administrację i policję na wszelki wypadek. Kiedy w końcu udało się otworzyć drzwi windy, na naszego wyczerpanego i przerażonego złodzieja czekał nie tylko technik, ale też patrol policji. Jego mina, gdy zobaczył mundurowych, musiała być mieszanką ulgi i totalnej rezygnacji. Srebrny medal za najdłuższą i najbardziej stresującą drogę na komisariat.
Panie i panowie, dotarliśmy na sam szczyt. Miejsce pierwsze, złoty medal i tytuł najgłupszego złodzieja w Polsce wędruje do gościa, którego wyczyn przejdzie do legend. To jest historia tak absurdalna, że brzmi jak żart, ale wydarzyła się naprawdę. Mamy tu do czynienia z drobnym przestępcą z małego miasteczka, który miał na koncie kilka drobnych kradzieży. Pewnego dnia, przechodząc obok lokalnego komisariatu policji, zauważył coś, co przykuło jego uwagę. Na parkingu przed budynkiem stał zaparkowany radiowóz. I to nie byle jaki, bo z kluczykami w stacyjce. Prawdopodobnie policjant wyskoczył tylko na chwilę do środka po jakieś dokumenty. Naszemu bohaterowi w głowie zaświtał plan tak głupi, tak brawurowy, że aż niewiarygodny. Postanowił ukraść ten radiowóz. Tak, dobrze słyszycie. Ukraść samochód policyjny spod samego nosa policjantów, zaparkowany tuż pod ich miejscem pracy. To jest poziom odwagi, a raczej głupoty, który wykracza poza wszelkie skale. Nie myśląc długo, podbiegł do radiowozu, otworzył drzwi, wskoczył za kierownicę i z piskiem opon odjechał. Wyobraźcie sobie miny policjantów, którzy wyjrzeli przez okno i zobaczyli, jak ich własny wóz patrolowy znika za rogiem. Przez chwilę pewnie myśleli, że to jakiś żart kolegi z innej zmiany, ale nie, to była najprawdziwsza kradzież. Nasz złodziej pędził przez miasto, czując się jak król życia. Włączył nawet syreny, żeby poczuć pełnię władzy. To musiała być dla niego chwila absolutnego triumfu. Triumf ten nie trwał jednak długo. Zapomniał o jednym, małym szczególe. Każdy radiowóz jest wyposażony w system G P S, który pozwala na jego zlokalizowanie z dokładnością do kilku metrów.
Policjanci nie musieli nawet organizować wielkiego pościgu. Po prostu usiedli przed komputerem, zobaczyli na mapie, gdzie jest ich samochód i wysłali drugi patrol, żeby go przechwycił. Złodziej został zatrzymany po kilku minutach, może dwóch kilometrach od komisariatu. Został złapany w najłatwiejszy możliwy sposób, po dokonaniu najbardziej bezczelnej kradzieży w historii. To jest absolutny top. Mistrzostwo świata w kategorii Co ja sobie myślałem? Miejsce pierwsze.
I to już koniec naszego rankingu. Mam nadzieję, że bawiliście się tak samo dobrze jak ja, przygotowując ten materiał. Szczerze mówiąc, niektóre z tych historii sprawiły, że sam musiałem robić przerwy, żeby otrzeć łzy śmiechu. Od gościa w kominie, przez śpiocha na kanapie, aż po króla, który ukradł radiowóz, to jest dowód na to, że życie pisze najlepsze i najśmieszniejsze scenariusze. Czasami naprawdę trudno uwierzyć, że to wszystko wydarzyło się naprawdę i że niektórzy ludzie mają tak niesamowite pomysły. Teraz jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Dajcie znać w komentarzach pod filmem, który z tych dziesięciu przypadków rozbawił was najbardziej. Który złodziej waszym zdaniem zasługuje na miano tego absolutnie najgłupszego? Czy był to streamer włamywacz, gość z dowodem osobistym, a może jednak nasz zwycięzca w skradzionym radiowozie? Czekam na wasze typy i dyskusje, chętnie poczytam, co o tym myślicie i pośmieję się razem z wami. Wasze komentarze są dla mnie super ważne. Na sam koniec jeszcze raz wielka prośba. Jeśli ten film wam się podobał, jeśli chociaż raz się uśmiechnęliście, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to jest najlepszy moment, żeby to zmienić. Kliknijcie w ten dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych, równie odjechanych materiałów. Dzięki wielkie, że byliście ze mną do końca. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!